Wiecie Państwo, ja się cofnę historycznie chwilę i to też jest w nawiązaniu do tego, co się dzieje obecnie w spółce naszej. Spółka jako PKP obecnie od kilku lat realizuje taki duży projekt inwestycji dworcowych, tak zwany właśnie potocznie PID. Tych budynków dworcowych w skali całego kraju miało być naprawdę bardzo dużo. To była skala prawie 460 dworców, natomiast po pewnej aktualizacji niestety te listy zostały zaktualizowane, ale wiecie Państwo, że to się łączy najczęściej też z jakby racjonalnym podejściem do tego, bo oczywiście te źródła finansowania to jest mieszane źródło, to jest czasami budżet państwowy, czasami to są środki unijne, natomiast ten wkład zawsze gdzieś tam musi być, więc możliwości zostały zweryfikowane do tego, żeby bardzo konkretnie zrealizować te postanowienia. Takich dworców jest niespełna 200 ostatecznie w skali całej Polski. Te inwestycje dworcowe są realizowane na bieżąco. Na naszym Dolnym Śląsku, czy też Opolszczyźnie, bo to są dwa rejony, którymi zarządzamy, też trochę tych inwestycji jest. Niemniej jednak wracając właśnie do tego budynku dworca w Oleśnicy, bo wiecie Państwo, on historycznie gdzieś był na tych listach, dlatego też nawiązuję do tego, bo po tych aktualizacjach niestety jakby możliwości spółki też takie są, że tego dworca przynajmniej na razie nie ma. Natomiast ja podkreślę również, że taka sytuacja nie dotyczy tylko Oleśnicy, bo dlatego pokazuję tą skalę 460, a niespełna 200, no to jest rzeczywiście spora skala. Tak czy inaczej, jesteśmy otwarci na to, żeby jednak myślę, że często wspólnymi siłami, bo to my jako PKP, państwo, jednostki samorządu terytorialnego jesteśmy w stanie doprowadzić do takiej sytuacji, że te nieruchomości odzyskają swoją świetność. Bo wiemy, że często dworce już są w różnym stanie technicznym. Wiemy również, że te funkcje takiej typowej obsługi podróżnego już dawno, już dawno ta świetność przeszła. Ta podstawowa funkcja dworca, czyli tak naprawdę poczekać, kupić bilet, to jest takie minimum najczęściej, które gdzieś tam jest realizowane na dworcach. Więc właśnie dlatego, łącząc siły z jednostkami samorządu terytorialnego, my jako spółka, korzystając z ustawy o komercjalizacji i restrukturyzacji przedsiębiorstwa, jesteśmy w stanie, korzystając z trybu ustawy 39.3, nieodpłatnie przekazać na rzecz jednostki samorządu terytorialnego taką nieruchomość. Myślę, że wartym zaznaczenia jest fakt, że ta nieruchomość jest, no myślę, że warta użytkowanie wieczyste plus wszystkie naniesienia. Myślę, że w okolicach 2 milionów złotych, więc nieruchomość, którą Otrzymuje nieodpłatnie, tak jak mówię, w takim trybie, a nie innym. Ten tryb wprowadza pewne ograniczenie, bo pamiętajmy, że taki majątek przekazany jest na rzecz jednostki z przeznaczeniem na działalność transportową. Oczywiście ta ustawa wprost nie reguluje ile, czy w 100%, jak ma być wykorzystana ta nieruchomość. Tutaj akurat w Oleśnicy, przez to, że to jest ważna jakaś tam stacja jednak i ci pasażerowie korzystają z możliwości poczekania, kupienia tego biletu. Tutaj nie ma takiego problemu, bo ta funkcja zawsze jednak gdzieś tam będzie zachowana. Wiecie Państwo, że myślę, że tutaj się też regionalnie o tym mówi. Obecny pan burmistrz zadeklarował chęć podjęcia dyskusji, rozmów na temat przejęcia takiego budynku dworca. W związku z tym bardzo aktywnie zaczęliśmy przygotowania nieruchomości do ewentualnych uzgodnień i zbycia. Odbyło się kilka wizji lokalnych na gruncie. Nie ukrywam również, że zaangażowaliśmy dosyć mocno nasze pozostałe spółki kolejowe, bo wiecie Państwo, że by taką nieruchomość uzgodnić do obrotu, a co za tym idzie przede wszystkim wydzielić ją geodezyjnie, potrzebujemy uzgodnienia wszystkich po kolei spółek. To wiąże się z tym, żeby bardzo racjonalnie dokonać podziału takiej nieruchomości, a w przyszłości zarówno użytkownikom nowym, jak i właśnie tym spółkom kolejowym, żeby ta współpraca, ta codzienność układała się maksymalnie dobrze. Dlatego już na tym etapie powstania koncepcji podziału geodezyjnego to jest niezwykle ważne. Takie komisje zespołów na gruncie w obecności również geodetów odbywały się i taka koncepcja została wypracowana. Dostaliśmy pozytywne uzgodnienia spółek kolejowych, a za tym idzie, możemy przejść do kolejnego etapu, ewentualnie wydzielenia takiej nieruchomości z tej enklawy kolejowej. Bo ten dworzec, Państwo najlepiej wiecie, jest specyficznie ułożony na międzytorzu kolejowym. Oczywiście to nie jest jedyny dworzec, bo takich dworców jest cała masa. Natomiast no tutaj dlatego też wymagał nieco więcej tych uzgodnień. W związku z tym my jesteśmy na takim etapie, że te najważniejsze uzgodnienia mamy za sobą i możemy w każdej chwili podjąć działania finalizujące już wydzielenie takiej działki z tego obszaru.
Mówimy tylko o budynku dworca, czy też innych nieruchomościach okalających?
Mówimy o budynku dworca, natomiast tam jest kilka nieruchomości dookoła. Jeżeli Państwo będziecie nawet zainteresowani, ja celowo przywiozłam ze sobą takie materiały, żeby nie było wątpliwości, możemy rozłożyć i zobaczyć sobie ze spokojem, jak zostały uzgodnione te podziały geodezyjne, te koncepcje podziału, bo pamiętajmy, jeszcze podział nie został wdrożony. Warte jest również tutaj zaznaczenia, że jak Państwo wiecie, polskie linie kolejowe, czyli PKP PLK, Była jeszcze niedawno na etapie opracowania studium wykonalności związanej z przebudową tutaj i rewitalizacją całego układu tej infrastruktury kolejowej. To studium wykonalności już jest wykonane. Powiem więcej, wykonane było w kilku wariantach, zostały wybrane warianty i już na tym etapie finalizuje się dokumentacja już taka budowlana. Więc to jest jeszcze bardziej zaawansowany projekt. Ten projekt oczywiście uwzględnia przebudowę zarówno tej części infrastruktury kolejowej w zakresie i jakby usprawnienia tych torów, modernizacja peronów, przebudowa tych peronów, tych wiat wejściowych do dołu, łącznie z windami, bo oczywiście cała ta przebudowa już musi bezwzględnie być dostosowana do korzystania przez osoby z ograniczoną sprawnością, tak więc to wszystko oczywiście jak najbardziej jest tam uwzględniane. I aktualizacja systemu SRK, czyli sterowania ruchem. To już ma być taki krok oczywiście <clears throat> bardziej zaawansowany w ten XXI wiek, jeżeli chodzi o przebudowę tej stacji. Tak więc <clears throat> sam budynek dworca to jest jedno. Tu liczę na to, że rzeczywiście uda nam się może wypracować taką koncepcję i formę wydzielenia i przekazania, a później zaadoptowania tego budynku dworca, modernizacja tego układu dookoła, co spowoduje, że wspólnie rzeczywiście wprowadzimy ten dworzec w Oleśnicy w taki przysłowiowy XXI wiek.
Jakieś ramy czasowe tych przygotowań formalnych?
Jeżeli chodzi o budynek dworca, to tak jak wspominałam, jesteśmy po tej koncepcji, jeżeli zaraz nie wniesiemy ewentualnie jakichś naniesień, tylko pamiętajmy, że to rzeczywiście po szeregu już spotkań na gruncie i uzgodnieniach z przysłowiową PL-ką, które są najbardziej kluczowe. Jeżeli będziemy w stanie jakby zaakceptować, że idziemy w kierunku wydzielenia geodezyjnego. Tutaj nawet deklaracja ze strony gminy była taka, że jest współpraca z geodetą, żeby ewentualnie usprawnić, to możemy ten podział geodezyjny robić czy przez nasze służby, czy w partnerstwie również przez tutaj geodetów regionalnych, tak to nazwę. To trwa kilka miesięcy. W jednym czasie mamy uzgodnienia ze spółkami, robimy wycenę takiej nieruchomości, bo oczywiście taka wycena odbywa się przez niezależnego rzeczoznawcę, który wycenia oczywiście ostatecznie nieodpłatnie, ale do tego aktu notarialnego potrzebujemy wszystkie formalności, żeby żadna ze stron nie miała wątpliwości, w jakim stanie o jakiej wartości przejmuje taką nieruchomość. Po takich przygotowaniach, po takim uprawomocnieniu się decyzji podziałowej piszemy stosowne wnioski i idziemy o zgody przede wszystkim nasze korporacyjne, a tuż po nich idziemy o zgody bezpośrednio do ministerstwa, bo tutaj jest taka wartość tej nieruchomości, że na pewno będzie wymagała zgody ministerstwa. Po takiej zgodzie ministerialnej spotykamy się na akcie notarialnym, podpisujemy formalnie akt notarialny i możemy umawiać się na przekazanie protokolarne nieruchomości. Mhm.
Pytanie jedno, przepraszam. O ilu spółkach mówimy kolejowych?
Ja myślę, na ile to jest ważne, bo kluczowym, ja dlatego podkreślam już kilka razy, nie wiem, czy Państwo dokładnie, Państwo już pewnie to wiecie z doświadczenia, że ta PLK jest kluczowa zawsze.
PLK jest, tak. PLK. Pani powiedziała.
Jak już przeszliśmy PLK, to uzgodnienia dotyczące spółek PKP Energetyka czy TH Telekom, to są spółki, które oczywiście są powiązane, natomiast z nimi przede wszystkim uzgadniamy służebności, tego typu przebiegi sieci. My już jesteśmy na etapie tej koncepcji, po tych wstępnych aktualizacjach te sieci zostały gdzieś tam zdiagnozowane, te służebności już się jakby formalizują. Mhm.
Pani dyrektor, mam takie pytanie jeszcze, tak, bo już pomału to się formalizuje wszystko, a co na przykład będzie, bo ten obiekt w tej chwili dworca, budynku dworca służy też i mieszkańcom tam.
Mhm.
I czy to już też jakoś wstępnie zostało uzgodnione, czy oni będą wyeksmitowani, czy wyremontowaną będą mieszkania i ci państwo tam będą dalej mieszkać? Jak to jest zorganizowane?
Powiem tak, jeżeli chodzi o przekazanie nieruchomości, to zgodnie z tą ustawą przekazujemy nieruchomość wraz z lokatorami tam mieszkającymi. Nie zakłócamy im na razie tego bytowania tam. Ja myślę, że to jest kolejny etap, kiedy tutaj Państwo znajdziecie pomysł na zagospodarowanie źródeł finansowania. To finalnie tak naprawdę bardzo różnie to wygląda. Czasami lokatorzy zostają, czasami dostają jakieś inne mieszkania alternatywne, jeżeli rzeczywiście jest forma zagospodarowania.
Czyli to jest po stronie, rozumiem, miasta potem, tak?
To po stronie miasta jest, tak.
Dziękuję.
Mhm. Bardzo proszę.
Ja jeszcze jedno pytanie. Czy może nam Pani powiedzieć, czy w latach 2014-2018 były prowadzone z dyrekcją, z państwem jakieś rozmowy na temat tego, żeby ten budynek był, Pani nam wspomniała o 400 dworcach, z których zrobiło się 200,
200.
Mhm.
które będą wyremontowane przez PKP, tak? Dobrze zrozumiałem?
Mhm.
Czy jakiś termin był?
Czy były jakieś na przykład ustalenia jakieś co do naszego dworca oleśnickiego, że też będzie remontowany przez PKP?
Słuchajcie Państwo, ja dlatego też zaczęłam od tego, bo wiem, że ta historia gdzieś tam się układała i te rozmowy były, bo ja myślę, że to warto podkreślić. Z naszej strony tej przychylności tu regionalnej i centralnej jest naprawdę cała masa. I chcielibyśmy modernizować wszystkie budynki dworca, jakie tylko nam się uda, jeżeli tylko są takie możliwości. I rzeczywiście zaznaczyłam, że ten projekt inwestycji dworcowych w latach ubiegłych był jakby Powstał i te listy były podzielone na pewne priorytety, pewne takie dodatkowe pozycje. One nigdy nie miały wyklarowanej konkretnej daty. To był projekt, który powstał rzeczywiście tak mocno w spółce i wszyscy starali się to maksymalnie dobrze ułożyć, zracjonalizować i tak jak mówię, źródła finansowania i te wkłady własne, więc mogły być takie rozmowy i pewnie jak najbardziej były, bo te deklaracje już na etapie gdzieś tam tworzenia takich list były niezwykle istotne ze strony samorządów. Czy rzeczywiście nie będzie takiej sytuacji, że jako PKP zmodernizujemy budynek dworca, a później ostatecznie będzie pustostanem i takim pomnikiem trochę, bo tak jak mówię, no, ta poczekalnia i kasa to jest czasami minimum.
Dokładnie.
Na nasze spółki kolejowe czasami wejdą, ale sami pewnie Państwo obserwujecie takie modernizacje dworca, szereg gmin, korzystając ze współpracy, czy sami modernizują dworce, czy to rzeczywiście uda się modernizacja zrealizowana po stronie PKP. Ostatecznie łączą nas wtedy jakieś różnego rodzaju umowy najmu i funkcje na tych dworcach jest cała masa. Rzeczywiście jest część gmin, które przejmują od nas takie nieruchomości i tworzą tam inkubatory przedsiębiorczości, biblioteki, miejsca dla stowarzyszeń bardzo różnych. Pomysłów jest naprawdę cała masa. Ja myślę, że my chętnie jesteśmy w stanie nawet zebrać je gdzieś tam z Polski, żeby jeżeli będzie chęć i potrzeba, to jesteśmy w stanie pokazać, co tam się dzieje na tych dworcach, żeby Państwa zainspirować.
Pani dyrektor, tutaj jeszcze wracam do pytania, co tutaj kolega radny zadał wcześniej, odnośnie tej rewitalizacji infrastruktury, która pani mówiła, że będzie równolegle mniej więcej szła.
Mhm.
A czy to jest, bo na przykład dworzec Rataje w jakiś sposób został zrewitalizowany, tak? I ta rewitalizacja właśnie tych peronów, tego przejścia, tego wszystkiego, tej infrastruktury, z której w tej chwili faktycznie korzystają mieszkańcy i ci, którzy tutaj przybywają, kiedy to się rozpocznie i zakończy, że tak powiem.
To jest własność PLK cała. To jest jedna właścicielka.
Słuchajcie Państwo, ja
Czy termin jest jakiś taki określony?
właśnie, żeby nie było tutaj niedopowiedzenia, ja rzeczywiście wspominam o tym, że ta dokumentacja jest zrobiona, teraz są na etapie projektu budowlanego. Ta cała inwestycja jest na dużym odcinku linii, ona jest etapowana. Ten odcinek, który obejmuje stację Oleśnica, jest w ogóle w pierwszym etapie realizacji. Natomiast takiej dokładnej daty nie jestem w stanie Państwu powiedzieć.
Ale to nie można określić 5-10 lat, czy krócej?
Ja może podpowiem, Panie Tadeuszu, z tego co nam wiadomo, to co jest własnością PLK, czyli torowiska, To, co znajduje się w międzytorzu, perony i wiaty peronowe, oprócz peronu pierwszego, to co należy do PKP Nieruchomości, najprawdopodobniej będzie wykonywane zacznie się w 2001 roku, tyle co nam się udało ustalić.
Mhm.
W 2001 roku ma
21.
21.
21.
w 2021 roku ma ruszyć to, co należy do PLK. Tak samo tutaj może podpowiem, stacja PKP Rataje jest stacją, są to dwa perony i kładka i tam w 100% wszystko należy do jednego właściciela, czyli do spółki PKP PLK.
Mhm. Proszę podpowiadać.
I oni sobie rządzą i tam trochę procedury są troszeczkę inne. Tutaj mamy dwóch właścicieli, dlatego pani dyrektor wyjaśnia, czyli stadium wykonalności, to co jest wydzielone ze stacji, to jest stacja, to co mówimy, co zostało powiedziane, czyli firma PLK, tak, też w herbie PKP, ale to już ruszyło, tak, czyli perony, wiaty peronowe i tory, których nigdy miasto nie będzie przejmować i zawsze będzie majątkiem PKP, to już zostało uzgodnione, że ta modernizacja ruszy. To jest ta modernizacja linii Kluczbork, Wrocław, Mikołajów.
Dokładnie.
Można? Panie dyrektor, ja nie wiem, ile w Polsce jest dworców kolejowych. No, i pani na pewno się orientuje. Stacji kolejowe nie, ale dworce kolejowe. Z tych 460 dworców kolejowych, którzy były przeznaczone do jakiegoś tam remontu, zostało 200.
Mhm.
Kto weryfikował tą liczbę?
Jasne, jasne. To jest dobre pytanie, bo ja powiem Państwu tak, to jest...
Ale mi jeszcze może skończę. Kto weryfikował tą liczbę, że zostało 200 i dlaczego Oleśnica w tej liczbie nie została ujęta? Jest to dworzec, jedno, że miasto jest duże, jedno z większych na Dolnym Śląsku, znajduje się na linii kolejowej bardzo ważnej, uczęszczanej. Proszę?
Na trzech liniach.
Ja mówię o jednej, ja mówię o tej najważniejszej, Wrocław, Oleśnica, Kluczbork.
Mhm.
I ja mówię, czy w tej liczbie 200 dworców nie znalazła się przysłowiowa Włoszczowa? No bo gdzieś ktoś ma jakieś tam dojście, no i wyremontuje dworzec, wyremontuje obejście, no ale i będzie tak jak druga Włoszczowa, no zostanie.
Wiecie Państwo, ja myślę, że no nikt nie, domyślam się, że idealnym byłoby, gdyby Oleśnica została na tej liście. Ja dlatego zaczęłam od tej całej sytuacji, bo chcę zaznaczyć, że powstał taki zespół składający się, nie wiem, z różnych osób, ale w centrali naszej spółki. W centrali naszej spółki to nawet nie my jako oddział nie mieliśmy wkładu do tworzenia takiej listy, właśnie między innymi może dlatego, żeby nie było, że komuś chcemy lepiej, a komuś chcemy gorzej, więc to zupełnie było niestety poza nami. Ta nasza centrala spółki bierze pod uwagę całą skalę Polski, więc wiemy, że tych priorytetów mniejszych, większych ważności linii kolejowych jest pewnie cała masa, więc no ciężko mi jest odpowiedzieć.